Zapraszamy Państwa na kolejny odcinek z programu pod tytułem Rodzina na antenie.
Agnieszka Kuster,
Borys Piątkowski, a w studiu z nami eksperci.
Krzysztof Szwarc.
Demograf, statystyk, wykładowca na Uniwersytecie Ekonomicznym,
Michał Michalski.
kulturoznawca, wykładowca na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu, prezes Instytutu Wiedzy o Rodzinie i Społeczeństwie.
Tomasz Desko.
menedżer przedsiębiorca i współtwórca i prezes Polskiej Izby Biznesu. Tematem dzisiejszego spotkania jest zagadnienie dość, wydawałoby się proste, ale nierozwiązywalne w sposób prosty i skrótowy, mam wrażenie. Po co państwu rodzina? Czy rodzina to prywatna sprawa każdego z nas, czy państwowa sprawa?
Ja bym słowo trzy zamienił spójnikiem i. Rodzina to sprawa prywatna i państwowa. Jest to jedna z tych kwestii prywatnych, które wpływają na funkcjonowanie państwa. Państwo bez rodzin nie istnieje. Państwo ma narzędzia, dzięki którym może wspierać, ochraniać czy też promować rodziny. Ja bym tę współpracę przyrównał do sadu i sadownika. Sadownik to państwo. Jeżeli sadownik nie będzie dbał o drzewa w swoim sadzie, to te drzewa zdziczeją. Być może będą wydawały owoce, ale te owoce będą złe. Z kolei drzewa to rodziny. Drzewa będą wydawały owoce, dzięki którym sadownik będzie mógł się utrzymać, będzie miał za co żyć, przede wszystkim będzie żył. I tak też jest w relacji państwo-rodzina. W demografii funkcjonuje taki fajny wskaźnik, indeks obciążeń ludnością w wieku poprodukcyjnym. On informuje, ile osób w wieku poprodukcyjnym, czyli emerytów, przypada na sto osób w wieku produkcyjnym, czyli pracujących.
Jak to wygląda w Polsce obecnie?
No właśnie, jak wygląda to w Polsce obecnie? On się kształtuje około trzydziestu czterech. To znaczy, że na utrzymanie jednego emeryta muszą średnio pracować trzy osoby. Już teraz. Natomiast prognozy wskazują, prognozy G U S, że w roku dwa tysiące pięćdziesiątym ten wskaźnik będzie oscylował około pięćdziesięciu. Czyli na utrzymanie jednego emeryta będą musiały pracować dwie osoby. A dodam tylko, że jeszcze nie tak dawno temu, dwadzieścia lat temu, ten wskaźnik wynosił około dwadzieścia cztery. Na utrzymanie jednego emeryta pracowały cztery osoby. Więc niestety ta sytuacja osób w wieku poprodukcyjnym będzie robiła się coraz gorsza. To ma wpływ na obciążenie między innymi systemu emerytalnego państwa.
Rozumiem w takim razie, że państwu jest zdecydowanie lepiej, kiedy mm, liczba dzieci jest wyższa z roku na rok, ale z drugiej strony rodzi się pytanie, czy nie dochodzimy do jakiejś wartości granicznej, tak jak w każdej populacji mm, Czy to dotyczy zwierząt, czy, czy...
Przeludnienie, tak?
Tak, przeludnienie i jest nas dużo na świecie. Modele różne pokazują, że mm, różnie można ten problem rozwiązywać. Japonia zdecydowała się na współczynnik dzietności dwa przecinek jeden, nie wprowadzany odgórnie, tylko na zasadzie konsensusu społecznego.
Jeszcze nam sporo brakuje do tego przeludnienia. Także tutaj zachowałbym spokój. Bardzo dynamicznie rozwijają się kraje afrykańskie i tam jest naprawdę bardzo duży przyrost naturalny. W krajach europejskich spodziewamy się ubytku naturalnego, więc tej ludności będzie coraz mniej. Współczynnik dzietności jest grubo poniżej zastępowalności pokoleń dwa jeden. W Polsce jest poniżej półtora nawet, więc liczba ludności niestety, niestety będzie malać, maleć, co jest konsekwencją procesów demograficznych zachodzących w przyszłości.
Czyli niska dzietność tak naprawdę państwu się nie opłaca.
Oczywiście, że nie. I my dzisiaj zapomnieliśmy jako, jako też myślę ludzie dwudziestego pierwszego wieku o tym, co już właściwie mówiono od zawsze, a jeden z wybitniejszych ekonomistów, Adam Smith, o tym przypomniał w osiemnastym wieku, że właśnie wzrost lud- liczebny ludności jest jednym z najlepszych wskaźników pomyślności państwa. Oczywiście od tego czasu niektórzy mówią, ekonomia się zmieniła i można inaczej próbować dobrobyt budować, ale, ale dzisiaj coraz wyraźniej widać i to w Polsce, i też w innych krajach, szczególnie zachodnich, że, że ubywająca liczba ludności staje się coraz większym problemem. I szczęśliwie jest tak, że coraz więcej się zaczyna dzisiaj o tym mówić, że jeżeli rzeczywiście nie potraktujemy rodziny jako sprawa wagi państwowej, ja wrócę do tego, co powiedzieliśmy na początku, to nasze państwa będą się kurczyć i na końcu zwijać. Taki jest niestety no, yy, przykry, ale bardzo niestety prawdopodobny obecnie scenariusz.
Ja tylko dodam, jeśli mogę, że prognozy O N Z, do których dotarłem, w jednym ze swoich wariantów zakładają, że Polska w roku dwa tysiące setnym może liczyć dwanaście milionów mieszkańców, jeżeli nic nie zrobimy w tej kwestii.
To dotyczy krajów europejskich, natomiast kraje azjatyckie.
Oczywiście można się zastanawiać, czy yy, wszędzie jest tak samo, oczywiście nie jest. Natomiast ta dyskusja, o którą też pan redaktor zapytał, ona się toczy pomiędzy ekonomistami, między innymi, ale nie tylko, właśnie czy jest nas za dużo, czy, czy za mało. I co ciekawe, właśnie w Azji, też w Indiach, wielu badaczy, pewien nurt ekonomistów też bardzo wyraźnie mówił o tym, że miejsca na ziemi jest dosyć, tak? Oczywiście mamy do czynienia z przeludnieniem w niektórych miejscach i rzeczywiście tam, gdzie miasta na przykład liczą piętnaście milionów mieszkańców, to rzeczywiście pojawiają się konkretne problemy, ale są obszary, gdzie, gdzie tego miejsca jest całkiem dużo. Myślę, pewnym paradoksem właśnie, na który jeden z badaczy właśnie indyjskich zwrócił uwagę, jest to, że, i to jest paradoks dzisiejszej ekonomii, że kiedy rodzi się dziecko, to P K B spada, tak? Ale kiedy rodzi się krowa, to P K B rośnie, prawda? Doszliśmy do pewnego paradoksu, a może nawet do absurdu w myśleniu, że, że Lepsze dla właśnie gospodarki jest to, żeby urodził się kolejny cielak, niż urodziło się kolejne dziecko, prawda? Coś, coś jest rzeczywiście nie tak.
Podstawą gospodarki jest, jednym z filarów gospodarki jest konsumpcja. Jakimi konsumentami są rodzice?
No myślę, że chyba najważniejszymi, bo im większa, im większa rodzina, tym większe potrzeby, tym większe motywacje. Łatwo sobie wyobrazić, że rodzina, która jest liczna, potrzebuje dużego mieszkania, potrzebuje samochodu, wydaje pieniądze na edukację, konsumuje po prostu. Rodziny są, z jednej strony wytwarzają P K B, z drugiej strony też konsumują to, co, to, co, to, co, to, co wytwarzają. Bez rodzin konsumpcja niestety będzie, będzie spadać. W związku z tym rodzina jest, szacuje się, że, że tak naprawdę rodzina też wytwarza wewnątrz, wewnątrz, w środku bardzo dużą wartość, którą się szacuje nawet od trzydziestu do czterdziestu procent P K B. Bez, bez tej pracy, która jest wykonywana w domu, bylibyśmy po prostu biedniejsi.
Na jednym z wykładów profesora Michała Michalskiego właśnie usłyszałam takie zdanie, cytat, że dajemy tym, których kochamy, a sprzedajemy tym, których kochamy mniej. Czyli z racji, że <laughs> jesteśmy rodzicami, czy chcemy kupować więcej, właśnie dawać tym dzieciom.
No zdecydowanie tak, no bo musimy, musimy to jest, rodzina to też jest pewne małe przedsiębiorstwo, tak, które się rozwija, które inwestuje, które planuje, planuje e, chociażby edukację swoich e, dzieci, planuje rozwój, musi zadbać o to, żeby mieć gdzie mieszkać. No, przepraszam za takie stwierdzenie, ale na przykład hulajnogą cała rodzina nie pojedzie na zakupy. Potrzebuje samochodu, tak? To z kolei znów napędza gospodarkę, płacimy dzięki temu podatki i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym myślę, że ekonomia bez rodziny po prostu rozwijać się nie może. Gospodarka nie może się rozwijać bez, bez rodziny i to najlepiej rodziny, która jest dużą rodziną.
No tak, a poza tym na pewno pierwsze to są te potrzeby no, niższ, niższego szczebla, czyli te, które zaspokajają takie nasze no, podstawowe potrzeby, ale druga sprawa to są te y, no, wyższe, tak, potrzeby, które też chcemy, które chcemy za, zaspokajać naszych dzieci.
O to też dbają, dbają też o to rodzice.
Jeśli mogę, dopowiem, bo też to jest, myślę, bardzo ciekawe, co wynika też z badań, że, że właśnie miłość rodzicielska jest najważniejszym, najsilniejszym bodźcem skłaniającym ludzi do oszczędzania. Dobrze wiemy, jak spojrzymy na rozwój gospodarczy e, chociażby gdzieś Europy, no to, to mówi się o tym, że dzięki temu, że doszło do dużej kumulacji kapitału, były możliwe większe inwestycje. To zresztą jest takie jedno z podstawowych praw ekonomii, że, że żeby jakąś dużą inwestycję można było podjąć, to trzeba jakiś kapitał zgromadzić, trzeba, trzeba gdzieś skądś go wziąć. I, i no, miłość rodzicielska to jest właśnie kapitalny patent na oszczędzanie. I myślę, że w, tej, w tym temacie, o którym tu mówimy, jest też jeszcze takie dwie kategorie bardzo dzisiaj popularne, o których się mówi, kapitał społeczny i kapitał ludzki. To są te dwa właściwie dzisiaj najbardziej poszukiwane Zasoby w cudzysłowie, bo mówimy tutaj jednak o pewnych cechach ludzkich, a więc mówienie o człowieku jako kapitale oczywiście jest, jest problematyczne, ale to właśnie znowu rodzina i to powiedział nam o tym noblista Gary Becker, który powiedział, że z punktu widzenia ekonomii rodzina jest niezastąpiona, właśnie altruizm, czyli miłość rodzicielska jest głównym motywem do wychowywania, do rodzenia dzieci, a dzieci, wychowanie dzieci, ich edukowanie, rozwijanie ich umiejętności to jest nic innego jak tworzenie kapitału ludzkiego po prostu.
Poruszaliśmy ten temat przed wejściem do studia. Decyzja o tym, żeby rozszerzyć rodzinę. Jak to wygląda w kwestiach liczb?
Trzeba przede wszystkim powiedzieć o tym, że młodzi ludzie chcą mieć rodziny, chcą mieć dzieci. Ja kiedyś przeprowadziłem badanie, z których wynikało, że osiemdziesiąt pięć procent studentów, którym zadałem pytanie, ile chciałbyś mieć, chciałabyś mieć dzieci, stwierdziło, że co najmniej dwójkę. To jest rewelacyjny wynik. Jeżeli tak by rzeczywiście było, to ta dzietność byłaby na odpowiednim poziomie do tego, żeby zachować zastępowalność pokoleń. Ale niestety, niestety plany są weryfikowane przez życie. Nie wszyscy oczywiście mają tę liczbę oczekiwaną. Zdecydowana większość ma mniej niż oczekiwało, a w, związane jest to między innymi z sytuacją na rynku pracy, z sytuacją mieszkaniową. Ja kiedyś powiedziałem, że mm, aby zapewnić zastępowalność pokoleń, to są potrzebne trzy rzeczy. Praca i stabilne zatrudnienie, wynagrodzenie, praca i stabilne wynagrodzenie, praca i stabilne wynagrodzenie. Jeżeli tak by rzeczywiście było, to myślę, że osoby młode decydowałyby się po pierwsze szybciej na dziecko, a po drugie częściej. Szybsze dziecko oznacza też szansę na wielodzietne rodziny. Jeżeli osoby decydują się na dziecko w wieku trzydziestu pięciu lat, na pierwsze dziecko, to siłą rzeczy z biologicznego punktu widzenia nie starczy czasu na, na kolejne dzieci. A tak, dzieci
Podsumowując, przepraszam, że wejdę w słowo, rok obecny i na przykład dwadzieścia lat wstecz, decyzja o podjęciu.
niestety jest gorzej. Jest dużo późniejsza. Obecnie y, kobieta rodzi dziecko średnio w wieku trzydziestu lat. Jeszcze dwadzieścia lat temu było to około dwudziestu sześciu lat.
Drodzy Państwo, na ten temat moglibyśmy rozmawiać jeszcze długo, ale nasz czas dobiegł końca. Po więcej informacji zapraszamy Was na stronę Polskie Forum Rodziców. Tam znajdziecie badania, wyniki tych badań. Myślę, że też sami będziecie mogli sobie na to pytanie odpowiedzieć. A my dziś rozmawialiśmy w studio z naszymi gośćmi. Był z nami.
Tomasz Desko, Polska Izba Biznesu.
Michał Michalski.
Krzysztof Szwarc.
Bardzo dziękujemy.
Bądźcie z nami w kolejnych odcinkach. Dziękujemy.